Witajcie w pierwszym odcinku vlogowym. No, to jest pierwszy odcinek vlogowy. Jak widzicie, to... Dobra, teraz. Ja wiem to ostatnio. Dobra, teraz dostałam paskę. Tam jest. Znaczy u mnie jest... Znaczy, u mnie jest tam, ale u was jest... Dobra, nieważne. A więc... No, więc o Spider-Man paski dzisiaj to ja może wezmę pierwszą rzecz. Dobra, a więc pierwsza rzecz to jest takie coś. O matko. Ile to jest? To jest taki Spider-Man. Tutaj tak, tak. No, fajne. Na pewno. Tutaj nie można tak na boki, można tak. Tak można tylko nie ruszać. No, taki minus, dobra. Kolejna rzecz. O. I kolejny Spider-Man, ale teraz taki czarny. O, nim, o dobra, z nim można tak i można tak. I można tak i można tak. No ten lepszy. Bo jakby opcji nie można robić. Więc no. Kolejna rzecz. Oto idę po pozostałe na dole. Dobra. To jest taki joystick. To jak widzicie. W kolorach czarnego Spidermana. Jak widzicie. No fajny. Na pewno mi będzie potrzebny, bo jak tam dużo telewizji. No. Więc teraz kolejna. Dobra. To jest takie coś. Kolor Spidermana czyli niebieskiego. Znaczy normalnego. I w tym środku jest, to jest jak na klucz. Nie wiem jak jest. Może nie wiem, pójść się dowiem albo gdzieś się stało. O matko, ale to głośne. Co tam w ogóle jest w środku? Tam są takie monety. To są takie tokeny Spidermana takie, wiecie. Można sprawdzić, ale nie będzie widać. No, nie widać. Trudno. Ale to głośno. Dobra, może to odłożę. Jezu. Dobra, jesteśmy dalej. No są takie coś.
To jest w kolorach Spidermana czerwony i niebieski. Dobrze, co mnie widać stopce? O, widać to. I to są te klocki. Widać czerwone i niebieskie. Spider-Man normalnie. A to tutaj może sobie włożymy. No. Tutaj będą obok mnie. A my lecimy. Dobra. Kolejna rzecz. To jest czerwony i czarny marker. Czyli do czarnego Spidermana. Fajnie, że jest do czarnego i czerwonego, a nie tylko na przykład do jednego, czyli niebieskiego, nie? Więc ogólnie lepiej moim zdaniem. Dobra, akurat mam tablicę do malowania. Bzytacie, na pewno. No, później wchodzimy. A więc tak, teraz. Ostaliśmy takie kloski. Ostaliśmy takie markery. Ostaliśmy czarnego Spidermana. Dostaliśmy normalnego Spidermana. I ostatnia rzecz, czyli ogranie. Spoko. Spoko. I teraz poróbmy może coś z tym, bo nie będziemy chyba nic robili, nie? Bo nic, może testujmy. Niektóre rzeczy, nie? No. Teraz będziemy mieli z tymi na tablicy. Próbuję narysować no, czarnego Spidermana, bo nie mam w sumie kogo chłopa, tylko takie stałem. No, ale dobra, bo o matko. Dobra, ja nie umiem rysować, chciałem wam powiedzieć. Więc jak będzie słabo wyglądało, dowiem. I się wyłączę. O matko. O matko. Co to jest? Jak wy to chyba jasne, a już się nie wiem. No to wy się będziecie tak śmieli, ja nie wiem. Opa. Opa. Co to jest?
Dobra. Tu. Mhm. Nie. Naprawdę jest słaby. Tak naprawdę, naprawdę. Nigdy nie widziałam gorszej sesji, naprawdę. Jestem najgorszym malarzem na świecie. To jest sam Spider-Man. Może przybliżę wam. To jest czarny Spider-Man. <laughs> Dobra, wiem, że nie wygląda. Ale może przejdźmy do kolejnej rzeczy, którą mieliśmy. To był... O, mieliśmy tego pata. Dobra, to pójdę po niego i kolejna rzecz. Dobra, jesteśmy. Właśnie mam to. I zagramy sobie w jedną rundę. A to jest zagrać. Może tak łatwą rundę. Bez niego. A nie wiem. Na przykład wejście. Komu być? Więc gram. Dobra. Wziąłem na S tryb, więc powinien być prosty, ale mamy tylko testować, nie? A tak nie mówić. No. Tutaj mamy na jakiś tryharda. Kurwa, ale mnie wyrobił. Te pasy se widać wszystko, widać. Dobra. No to będzie szybkie, bo wziąłem na S. Hop, hop, hop. Kurde. O kurde. Dobra. O matko. O matko. O kurde, ale mnie robi. Dobra. SA to nie jest takie łatwe, nie? O nie, jest dobra.
Wiedziałam, co on to zrobi. Hop, mam to. Wygrałem. Kolejną rundę. I ostatnia runda. I myślę, że będziemy kończyć tego vloga. Hop, hop. Ej, dobra, bo ja zaraz zginę. Na S, ale to by był wstyd. W ogóle. Ale mamy go. Wygraliśmy. Fajnie. Fajny sojusznik. Sprawdził się. Wygrałem z nim. No. Więc. No. <laughs> Więc w sumie to to, nie? No. Więc. Jak widzicie mój kanał na Kuza. Ten to chce, a może sobie obejrzeć różne odcinki, bo mam tam na Kuza. No. Więc ja się z wami widzę do kolejnego odcinka. To będzie o 19. No, w sumie nie wiem, kiedy ten będzie. A jak będziesz film o 19, to będzie zostawić po prostu lajka, nie? A ja mam SC i to kończymy. No, do widzenia.